Siemanko widzowie, gramy dzisiaj w Pets Go. Jaki nowy update walentynkowy widzę, że doszedł. Przetestujemy sobie, jak on działa. Tu Huge'a podobno można wygrać. O, jest, tutaj. No, Huge'a normalnie można. Ale na sam początek musimy sobie kupić ulepszenie, pewnie walentynkowe. Oczywiście. No i dobra. I co teraz? Jak dołączyć tutaj do tego? Tutaj? O, jesteśmy. I co, możemy kręcić kostko i iść. 8. Dostaliśmy 80. Kręcimy kostko. 11. Co to będzie? Jajko. Dostaliśmy Korgiego. Tak. Dobra, ten event zapowiada się nawet fajnie. Mogę, widzę, upgrade'ować. Dostanę dwa razy więcej i Huge'a może trafimy. 1 o 1. O, dostaliśmy 1000 aż. To mogę ulepszyć to. O, i tu są jakieś ulepszenia. Szybsze rolowanie. Więcej kasiory. Autorolowanie. Jeszcze szybsze <laughs> rolowanie. I to wszystko, na co mi stać. I autorolowanie. No. Nawet spoko. I co teraz? A, dostaliśmy dużo kasy. No i to co? No chyba to wszystko w tym evencie. Po prostu dodali coś, taką planszówkę, na której się gra. Kostką losuje, ale Huge'a można trafić normalnie. To jest w ogóle szok. Wystarczy mieć szczęścia trochę. O, nowy poziom bity. Coś rzadkiego chyba. Może zaraz trafimy nawet tego Huge'a. I o jeden znów. Kupimy sobie upgrade. Ulepszenia. Więcej kasiory. To nie wiem, do czego służy, ale kupimy.
Czyli na tym polega ten update. No, spoko update i OP, bo huge'a można trafić bardzo łatwo, jak ktoś nie ma. No, wystarczy tak rolować ciągle i huge'ik. Łatwy huge. Na przykład ja nie mam jeszcze huge'a. W Pets Go. Blisko, blisko, dobra. No i wyjść normalnie mogę. To wszystko chyba, co doszło. Co się dzieje ze mną? Nie wiem. Pomarańcza się zbagowała chyba. Popatrzmy ulepszenia jeszcze. Dobra, sprawdzimy sobie jeszcze sklep. Ekskluzywny sklep, huge. Titanic walentynkowy. Do zdobycia. Walentynkowe prezenty, aż 100 prezentów. No dużo. Dużo rzeczy doszło w tym update'cie nowym, walentynkowym. I huge oczywiście, i dużo huge'y, i darmowy huge, którego możecie wy zdobyć. Wystarczy tutaj sporo posiedzieć. I co, w tym odcinku to było tyle. Życzę wam, żebyście zdobyli tego huge'a jak najlepiej. No i siema, to wszystko.